Cześć, siemanko. Witam, dzisiaj chciałem wam przedstawić opening. Chcę pokazać, co mam. Już sobie otworzymy skrzynkę na operację Whitefire. Robię tylko szybką transakcję. Mamy kluczyk. To pora otworzyć skrzynkę. Ciekawe, co będzie. Liczę na czwóreczkę, się nie obrażę. No. Famas Valencia. Eee, liczyłem na jakiś lepszy skin. No ale chuj. Co by tu jeszcze otworzyć? O, to otworzymy jeszcze skrzynkę, skrzynkę cienia. No to startujemy. O, M cztery złoty zwój albo A W P. A W P, proszę, game, nie bądź takim ode mnie miły. O, come on! Kurwa ma, co za gówno. O, o, jakiś kurwa. Ja pierdolę. Ja, nie, dobra, luz, na razie.